Piękne nożyce, kapitalne bramki i mnóstwo czerwonych kartek. Zapraszamy na skróty z dwudziestej kolejki forBET czwartej ligi. Rozpoczynamy nasz magazyn z wysokiego C. Iście emocjonalny roller coaster zafundowali swoim sympatykom zawodnicy Narwi Ostrołęka i M K S-u Przasnysz. Początek jak z bajki zaliczyła Duma Kurpi. W siódmej minucie przeżywający ostatnio renesans formy Kamil Jastrzębski świetnie wykorzystał podanie Wileli. Gospodarze wyszli na prowadzenie jeden do zera. Szybko stracona bramka podziałała na podopiecznych Pawła Mazurkiewicza jak płachta na byka. Przasnyszanie momentalnie zerwali się do odrabiania strat. M K S w przeciągu sześćdziesięciu sekund wykreował sobie dwie znakomite okazje. Najpierw próbował Witkowski, ale jego uderzenie obronił Szawketow, a chwilę później strzał głową Karola Borowca zatrzymał się na słupku. Obrońca gości niestety nabawił się przy tej próbie kontuzji i musiał przedwcześnie opuścić plac. Do delikatnej kontrowersji doszło w dziewiętnastej minucie. Iwan Budniak został staranowany przez wychodzącego z bramki Przychockiego, ale arbiter nie zdecydował się na podyktowanie jedenastki. Pod koniec pierwszej połowy były gracz Narwi, a obecnie M K S-u Marcin Kraska był bliski strzelenia bramki bezpośrednio z rzutu rożnego. Narew kolejny zabójczy cios wyprowadziła w pierwszych minutach drugiej połowy. Przewagę na prawej flance zrobił Budniak, mocną centrę skrzydłowego gospodarzy zdołał jeszcze musnąć Przychocki, ale Przemysław Olesiński niczym rasowy lis pola karnego był ustawiony w idealnym miejscu i podwyższył prowadzenie na dwa do zera. Przasnyszanie jeszcze nie do końca otrząsnęli się po utracie drugiej bramki, a mogło być już po meczu. Faracow perfekcyjnie dośrodkował na głowę Casio, Brazylijczyk oddał bardzo dobry strzał głową, ale Michał Przychocki tylko sobie znanym sposobem odbija piłkę na rzut rożny. O tym, że niewykorzystane sytuacje lubią się mścić, przekonali się dobitnie zawodnicy Narwi w pięćdziesiątej drugiej minucie spotkania. Strzał Smolińskiego wypluł przed siebie Szawketow, próbował dobić Jaczewski, a najlepiej w całym gąszczu odnalazł się Dominik Witkowski, strzelając kontaktową bramkę. Gdy wydawało się, że swoje dobre chwile przeżywa Przasnysz, następuje kolejny zwrot akcji. Dośrodkowanie w pole karne Drężka, Jastrzębski składa się do przewrotki, ale zamiast bramki sezonu mamy równie piękną asystę, ponieważ akcję zamyka niezawodny Olesiński. Przemek w tym meczu już z dubletem. Obie drużyny nie wystrzegły się w tym meczu błędów defensywnych. Bliski wykorzystania nieporozumienia na linii Szawketow-Ochrymienko był Morawski, a akcję później złe przyjęcie Przychockiego uratował wślizgiem Szczerbowski. Wspominałem już dewizę o niewykorzystanych błędach? W sześćdziesiątej dziewiątej minucie po raz kolejny się sprawdziła. Miękkie dośrodkowanie Kraski w pole karne, na które idealnie w tempo nabiega Witkowski i strzela być może najładniejszą bramkę głową, jaka dotychczas padła w tym sezonie forBET czwartej ligi. Na nieco ponad dziesięć minut do zakończenia pojedynku niewytłumaczalny błąd popełnia Drężek, który zamiast wybijać piłkę cofa się z nią we własną szesnastkę.
Konsekwencją tego zachowania jest strata, po której Ochrymienko fauluje Morawskiego. Do rzutu karnego podszedł Maciej Smoliński, który wytrzymuje wojnę nerwów i perfekcyjnie zamienia jedenastkę na bramkę. To, co jeszcze niedawno wydawało się niemożliwe, staje się faktem. Przasnysz wyrównuje na trzy do trzech. W osiemdziesiątej ósmej minucie ławka M K S-u zerwała się, by celebrować czwartą bramkę, ale strzał Smolińskiego z ostrego kąta o włos minął bramkę Szawketowa. Ostatnie sekundy również mogły skończyć się happy endem dla Przasnysza. Niewiele brakowało, by próba dośrodkowania Witkowskiego zaskoczyła bramkarza niebiesko-czerwonych. Piłkę meczową na nodze miał Morawski. Młody napastnik M K S-u najpierw bardzo ładnie przełożył rywala, ale uderzył idealnie w to miejsce, gdzie stał Szawketow. Mecz zakończył się brzydkim akcentem, ponieważ arbiter główny zmuszony był do pokazania aż trzech czerwonych kartek. Słowik otrzymał ją za bezsensowne wejście w bramkarza Narwi, a Rutkowski i Ochrymienko wylecieli z boiska za przepychanki. Niesamowity pojedynek w Ostrołęce zakończył się podziałem punktów. Starcie Wilgi Garwolin z Oskarem Przysucha można śmiało porównać do pojedynku bokserskiego, w którym obaj rywale od pierwszego gongu idą na otwartą wymianę ciosów. Pierwszy knockdown już na samym początku spotkania mógł zaliczyć Oskar. Troszeczkę piłkarskiego pinballa, po którym strzał Przemysława Wicika wylądował na słupku. Wilga jak już zaatakowała, to od razu skutecznie. Celebrację gospodarzy przerwał jednak asystent sędziego sygnalizujący pozycję spaloną piłkarza Wilgi. Przez pierwsze kilkanaście minut Jakub Bieliński był chyba najbardziej zapracowanym w tamtej chwili człowiekiem na planecie, ale ze swoich obowiązków wywiązywał się wzorowo. Pierwszy sprawdził go Bogołębski, drugi w kolejce był Kołtunowicz, a jako trzeci stanął z nim w szranki Wicik. W każdym z tych pojedynków górą bramkarz z Garwolina. Gdy wydawało się, że bramka dla Oskara jest kwestią czasu, szyki przysuszaną postanowił pokrzyżować Przemysław Alot. Dwójkowa akcja duetu Alot-Wójcik przyniosła niespodziewaną, ale jakże ważną bramkę dla gospodarzy. Podopieczni Łukasza Wicika, widocznie podrażnieni takim obrotem spraw, jeszcze podkręcili już i tak wysokie tempo gry. W konsekwencji bliski szczęścia był Wicik, który znakomicie nawinął rywala, ale zabrakło mu precyzji przy wykończeniu. Kilka akcji później mogliśmy być świadkami jednego z najbardziej kuriozalnych goli w tym sezonie. Wybicie Szymona Szulca źle ocenił Paweł Wieczorek, futbolówka przelobowała golkipera gości, ale Wieczorek w ostatniej chwili naprawił swój błąd, zatrzymując piłkę na linii bramkowej. W akcjach Oskara widać było wypracowane schematy. Najczęściej stosowanym były penetrujące zagrania autorstwa Tomasza Bogołębskiego w kierunku Bojanowicza. W końcówce pierwszej połowy jedna z takich akcji zakończyła się powodzeniem. Początek drugiej połowy to déjà vu z pierwszych minut premierowej odsłony meczu. Wzmożone akcje Oskara kończyły się jednak na jękach zawodu. Zdecydowanie więcej, jeśli chodzi o ofensywę, postanowili zaprezentować w drugich czterdziestu pięciu minutach garwolinianie, którzy coraz częściej meldowali się w polu karnym Wieczorka. Jeden z takich wypadów przyniósł drugiego gola. W sześćdziesiątej pierwszej minucie idealne zagranie w tempo od Kowalskiego otrzymał Tomasz Paszkowski, który niczym rasowy snajper sfinalizował ładną akcję gospodarzy.
Karol Zawadka mógł być zadowolony z tego, co widział na murawie przez najbliższe minuty. Mimo że groźny strzał z rzutu wolnego Piesia, a następnie sytuacja dwa na jeden bramki gospodarzom nie przyniosły, to garwolinianom udało utrzymać się prowadzenie do końcowego gwizdka sędziego. Sympatycy forBET czwartej ligi wiele obiecywali sobie przed rozpoczęciem pojedynku Wisły Płock z Ząbkowią Ząbki i można śmiało powiedzieć, że ten mecz spełnił pokładane w nim nadzieje. W starciu dwóch ekip, które miały coś do udowodnienia, działo się naprawdę wiele. Mocnym akcentem rozpoczęli to spotkanie goście. Pięć minut po pierwszym gwizdku arbitra Kacper Grabowicz robił wszystko, co mógł, żeby wepchnąć piłkę do bramki, ale obie jego próby zostały zablokowane przez defensorów płocczan. Swoją drugą młodość w tym sezonie przeżywa Krzysztof Janus i widać to było również podczas tego spotkania. W czternastej minucie przeprowadził świetny rajd lewą stroną zakończony strzałem, ale Kryczka dobrze pilnował krótkiego rogu. W dwudziestej szóstej minucie Wisła przeprowadziła kontrę niczym Real Madryt za czasów Jose Mourinho. Przejęcie piłki, ładne zagranie Leśniewskiego, znakomita praca tyłem Szczutowskiego, idealne podanie górą Janusa, a formalności dopełnia Jakub Miarka. Cała akcja gospodarzy naprawdę palce lizać. Kilka chwil później Kryczka po raz drugi wyciągał piłkę z siatki. Bramka Szczutowskiego nie została jednak uznana, gdyż pan arbiter dopatrzył się przewinienia napastnika nafciarzy. W trzydziestej czwartej minucie ponownie w roli głównej znalazł się Krzysztof Janus. Były gracz między innymi Zagłębia Lubin minimalnie chybił z rzutu wolnego. Najjaśniejszym punktem w akcjach ofensywnych Ząbkovii był zdecydowanie Piotr Maślanka. Lewy defensor przyjezdnych w trzydziestej ósmej minucie zaprezentował próbkę swoich możliwości, najpierw ogrywając dwóch rywali, a następnie wysyłając pocisk w kierunku bramki Oskara Lodzińskiego. W czterdziestej pierwszej minucie wydarzyła się kluczowa akcja dla losów tego meczu. Mateusz Kryczka podjął decyzję o wyjściu z bramki, która z perspektywy czasu nie była do końca udana. Pierwszego rywala udało się zatrzymać, ale przy strzale Szczutowskiego golkiper Ząbkovii interweniował rękami poza obrębem pola karnego, za co zasłużenie otrzymał czerwony kartonik. Od tego momentu dostępu do bramki gości strzegł debiutujący Jan Miazek, którego na dzień dobry postanowił sprawdzić Janus. Po przerwie obraz gry niewiele się zmienił. Dalej dominowali Wiślacy, a liczba sytuacji stale rosła. Głośny jęk zawodu usłyszeliśmy w Płocku podczas pięćdziesiątej drugiej minuty. Artur Szymański świetnie uderzył z woleja, ale jego strzał również obok słupka. Druga bramka dla Wisły wisiała w powietrzu aż do sześćdziesiątej pierwszej minuty. Istne wejście smoka zanotował w tym spotkaniu Dawid Zięba. Na murawie pojawił się w pięćdziesiątej siódmej minucie, a już cztery minuty później cieszył się z pierwszej bramki w tym sezonie forBET czwartej ligi. Mało osób przypuszczało, że Ząbkovia w tym pojedynku się jeszcze pozbiera, aż do siedemdziesiątej trzeciej minuty, gdy Rafał Mazurczak dał sygnał kolegom z zespołu do odrabiania strat. Mazurczak strzelił bramkę głową po precyzyjnym dośrodkowaniu z rożnego Maślanki.
Nadzieję Ząbkowian na korzystny rezultat pogrzebał ponownie Zięba. Akcję rozpoczął Lodziński, Dąbrowski ładnych kilka metrów przemierzył z futbolówką przy nodze, następnie przytomnie dostrzegł idącego na obieg Ziębę, który z zimną krwią zdobył swoją drugą bramkę w tym spotkaniu. Podczas celebracji trafienia przez Wiślaków doszło do przepychanek między zawodnikami obu drużyn. Pan Radosław Trochimiuk dokładnie przyglądał się całemu zajściu i utemperował zapędy piłkarzy, wlepiając czerwone kartki Szczutowskiemu i Budkowi. Nafciarze już byli w raju, ale mogło być jeszcze lepiej, gdyby tylko Góralczyk wykorzystał sytuację sam na sam z bramkarzem. Mimo ciągłych niepowodzeń Ząbkovia notorycznie starała się dołożyć chociażby jeszcze jedną bramkę. W dosłownie ostatniej akcji meczu Jakub Lis był bliski dokonania tej sztuki, ale minimalnie spudłował, uderzając głową. Pierwsze zwycięstwo Wisły w rundzie wiosennej stało się faktem. Nadzieję na przełamanie złej passy miała Markowia. Żółto-zieloni w dwóch meczach po przerwie zdobyli zaledwie jeden punkt. Zadanie przed podopiecznymi Tomasza Sokołowskiego należało do gatunku tych najtrudniejszych, ponieważ czekał ich pojedynek z liderem rozgrywek Mazowią Mińsk Mazowiecki. Mińszczanie w tym sezonie sfokusowani są tylko na jednym celu, jakim jest awans do wyższej klasy rozgrywkowej i ten zapał widać było już od początku spotkania. Pierwszy formę golkipera Markowii sprawdził Eryk Więdłocha, ale w jego uderzeniu zdecydowanie brakowało mocy. Na wyżyny swoich możliwości Radzikowski musiał wznieść się w dziewiętnastej minucie. Michał Bondara osiemnastokrotnie w tym sezonie pokonywał bramkarzy rywali, ale tym razem musiał obejść się smakiem, bo jego strzał z piątego metra fenomenalnie obronił bramkarz Markowii. Chwilę później ponownie spróbował Więdłocha, ale tak jak w poprzednim przypadku w jego uderzeniu brakowało siły. Jedyna okazja gospodarzy w pierwszej połowie urodziła się tak naprawdę z przypadku. Do dalekiego zagrania odważnie wychodzi Dominik Pusek, jego wybicie ląduje pod nogami Szulkowskiego, ale Janowi zabrakło precyzji przy wykończeniu. W końcówce pierwszych czterdziestu pięciu minut faworyci dwukrotnie byli bliscy zdobyczy bramkowej, ale Rodzikowski bronił jak w transie. Najpierw dobrze skrócił kąt przy uderzeniu Brozia, a następnie wyciągnął się jak struna, parując strzał Wołosa na rzut rożny. Do przerwy bez bramek. O dużej dawce szczęścia markowianie mogli mówić przy sytuacji Wojciecha Trochima. Doświadczony pomocnik, finalizując składną akcję Mazowii, uderzył jednak w słupek. Fortuna sprzyjała gospodarzom także kilkanaście minut później. Zamieszanie w polu karnym Markowii po strzale Książa. Eryk Więdłocha zamyka akcję, ale w ostatniej chwili defensor Markowian wybija piłkę z linii bramkowej. Gospodarze wyraźnie podrażnieni dominacją Mazowii przebudzili się w siedemdziesiątej piątej minucie spotkania. Bohaterem Markowii mógł zostać wprowadzony dosłownie chwilę wcześniej Paweł Basiuk. Mazowia wreszcie dopięła swego kwadrans przed zakończeniem meczu. Pięknie do nożyc złożył się Łukasz Broś, ze strzałem defensora Mińszczan poradził sobie Radzikowski. Pierwsza próba Piotrowskiego została zablokowana, ale poprawka znalazła już drogę do siatki i Borys mógł się cieszyć z premierowego gola w barwach Mazowii. Ostatnie dziesięć minut można śmiało nazwać jako Dominik Pusek Show. czterdziestolatek, który między słupkami Mazowii zastąpił kontuzjowanego Mateusza Łysika, wyprawiał cuda w bramce, kilkukrotnie ratując w ostatnich minutach swój zespół.
Mazowia wygrywa bardzo ciężkie spotkanie i utrzymuje fotel lidera. Podopieczni Tomasza Sokołowskiego mimo porażki mogli opuścić stadion z podniesionymi głowami. Niezwykle obiecująco zapowiadało się starcie w Mszczonowie. Do miejscowej Mszczonowianki przyjechał M K S Piaseczno. Obie ekipy przystępowały do tego spotkania pełne optymizmu po zwycięstwach odniesionych w poprzedniej kolejce. W mecz lepiej jednak weszli gospodarze. W dziewiątej minucie dobrą akcję lewą stroną przeprowadził Michał Janik. Boczny defensor precyzyjnie dośrodkował w pole karne, a Patryk Kubicki mimo asysty rywala zdołał oddać strzał na bramkę. Na jego nieszczęście znakomitym refleksem wykazał się Palamar. Pierwsza obiecująca sytuacja dla gości miała miejsce w piętnastej minucie. Po przyjęciu klatką piersiową bez chwili zastanowienia uderzył Gracjan Konopski, jednak jego strzał okazał się niecelny. Trzy minuty później mogło być jeden do zera dla Piaseczna po przebojowej akcji Macieja Naleja. Mszczonowianka powinna objąć prowadzenie w dwudziestej piątej minucie. Palamar odbił przed siebie mocne uderzenie z rzutu wolnego Grzeszaka. W idealnym miejscu znalazł się Skibiński, który jednak fatalnie przestrzelił z bliskiej odległości. W dwudziestej dziewiątej minucie ponownie przypomniał o sobie Nalej. Napastnik M K S-u łatwo ograł Petasza i pomknął w pole karne. Kibice przyjezdnej drużyny już wznosili ręce w geście triumfu, ale strzał ich ulubieńca minimalnie minął bramkę. Obie ekipy jeszcze kilkukrotnie próbowały w pierwszej połowie, ale bez większego powodzenia, tak więc do przerwy bramek w Mszczonowie nie oglądaliśmy. W pięćdziesiątej dziewiątej minucie nierozważne zagranie Damiana Chełmińskiego mogło okazać się tragiczne w skutkach dla Mszczonowianki. Nalej znalazł się w sytuacji sam na sam z Leszczyńskim, ale ponownie zwycięsko z tego starcia wyszedł golkiper gospodarzy. W siedemdziesiątej szóstej minucie nic nie zwiastowało kłopotów M K S-u, ale podopieczni trenera Modrzejewskiego sami je sobie zafundowali. Złe wybicie trafiło pod nogi Janika. Znakomite podanie w pole karne otrzymał Kubicki, który wykazał się dużą przytomnością umysłu, odgrywając piętą do Pociecha. Damian, jak na kapitana przystało, wziął sprawy w swoje ręce i mocnym uderzeniem po ziemi przełamał ręce Palamara. Piaseczno robiło co mogło, żeby wyrównać, ale za każdym razem ich próby kończyły się niepowodzeniem. W samej końcówce spotkania goście postawili wszystko na jedną kartę, wysyłając w pole karne rywali nawet Władysława Palamara. Po wybiciu głową piłka znalazła się w posiadaniu Szkopińskiego. Ten posyła dalekie podanie w kierunku Racisa, obrońca M K S-u nie trafia w futbolówkę, a napastnik gospodarzy dopełnia formalności, pakując piłkę do pustej bramki. Akcja rezerwowych przypieczętowuje wynik tego pojedynku, a znakomita passa trenera Modrzejewskiego w spotkaniach z Mszczonowianką zostaje przerwana. W dwudziestej kolejce forBET czwartej ligi byliśmy także świadkami derbów w stolicy. Duma Bielan, czyli Hutnik Warszawa, gościł na własnym boisku broniącą się przed spadkiem Escolę Varsovię Warszawa. Zespół prowadzony przez Macieja Gadowskiego od pierwszego gwizdka sędziego starał się udowodnić, kto będzie rządził na boisku. Ich przewaga znalazła odzwierciedlenie już w piątej minucie meczu. Rafał Goluch wykorzystał fatalny błąd w kryciu zawodników Escoli i kompletnie niepilnowany skutecznie wykończył podanie Rucińskiego.
Escola w pierwszej połowie kompletnie oddała pole gry rywalom, za co została skarcona po raz drugi w dwudziestej drugiej minucie spotkania. Po dośrodkowaniu Kopcińskiego z rzutu wolnego obserwowaliśmy delikatne zamieszanie w polu karnym, a najlepiej w tym chaosie odnalazł się Patryk Piasecki, który został sfaulowany. Do rzutu karnego podszedł Paweł Giel i po raz piętnasty w tym sezonie wpisał się na listę strzelców. Hutnik mógł mocnym akcentem zakończyć pierwszą połowę, gdyby tylko Winiarski wykorzystał sytuację sam na sam z bramkarzem. Po pierwszej połowie dwubramkowa zaliczka Hutnika. Okazji dla Escoli było jak na lekarstwo. Najlepsza miała miejsce w pięćdziesiątej minucie, kiedy Dakowicz złożył się do strzału z woleja. Duma Bielan do końca meczu miała jeszcze kilka dogodnych sytuacji, ale wszystkie zakończone niepowodzeniem. Derby Warszawy zakończyły się pewnym zwycięstwem Hutnika dwa do zera. Mecze, w których uczestniczy Wiktoria Sulejówek, generują bardzo duże zainteresowanie i nie inaczej było w Raszynie. Starcie dwóch biegunów ligi miało jednego faworyta, ale raszynianie przystąpili podwójnie zmotywowani do tego pojedynku, mając w głowach dotkliwą porażkę zero do sześciu, której zaznali z rąk Wiktorii dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zgodnie z oczekiwaniami pierwsi zaatakowali goście. W trzeciej minucie co prawda Jan Dźwigała trafił do bramki Raszyna, ale asystent sędziego wyraźnie uniósł chorągiewkę, sygnalizując pozycję spaloną napastnika Wiktorii. W szóstej minucie groźną kontrą odpowiedzieli gospodarze, natomiast strzał Selamo Leli pozostawiał wiele do życzenia. W trzynastej minucie było już jeden do zera dla Wiktorii. Niezdecydowanie golkipera i defensywy gospodarzy wykorzystał Jakub Czarnecki. Podopieczni Jacka Romańczuka szybko próbowali odpowiedzieć na straconą bramkę, ale strzały Raszynian albo na spokojnie bronił Koprowicz, albo po prostu były niecelne. Gospodarze postanowili jednak mocno zaakcentować końcówkę pierwszej połowy i ten scenariusz zdecydowanie się opłacił. Kilkadziesiąt sekund później piłka zatrzepotała w siatce. Stanisław Ławcewicz-Musialik starał się wybić uderzenie głową zawodnika Raszyna, ale zrobił to na tyle niefortunnie, że trafił do własnej bramki. Na przerwę obie drużyny schodziły do szatni przy rezultacie jeden do jednego. Wydawać by się mogło, że Sulejówek od początku drugiej odsłony rzuci się rywalom do gardeł, natomiast to K S Raszyn lepiej wszedł w drugie trzy kwadranse. Strzał z czterdziestej dziewiątej minuty drogi do bramki nie znalazł, ale ten z pięćdziesiątej szóstej już tak. Tomasz Pietrzak przełożył sobie piłkę w polu karnym na lewą nogę i kapitalnym uderzeniem nie dał żadnych szans Koprowiczowi. Konsternacja w obozie gości, K S Raszyn prowadzi dwa do jednego. Gospodarze jeszcze na dobre nie skończyli celebrować, a już było dwa do dwóch, kiedy Boran Abdioglu uderzył bezpośrednio z rzutu wolnego. Jan Jankiewicz nie zaliczy tego dnia do najbardziej udanych, ponieważ strzał Borana był zdecydowanie do obrony. Nadchodzi siedemdziesiąta minuta spotkania. Rzut wolny dla Sulejówka. Pierwsze uderzenie ląduje na poprzeczce, ale Ławcewicz Musialik dobija na pustą bramkę, rehabilitując się za trafienie samobójcze. W dwadzieścia pięć minut od zera do bohatera. I jedni i drudzy próbowali jeszcze coś dołożyć do dorobku bramkowego, ale wynik tego spotkania już się nie zmienił. Wiktoria Sulejówek mimo problemów pokonuje K S Raszyn i kontynuuje marsz ku trzeciej lidze.
Troszyńska masakra piłą mechaniczną. Te zdanie najlepiej odzwierciedla to, co działo się w pojedynku K S C K Troszyn ze Świtem Staroźreby. Do wyjściowej jedenastki gospodarzy na to spotkanie powrócił Kamil Majkowski i jak się okazało, była to tragiczna wiadomość dla Świtu.
Idź, idź, idź.
Dlaczego tak twierdzę? Za chwilkę przekonacie się Państwo sami.
Tak jest.
Majkowski po tym meczu będzie śnił się bramkarzowi Świtu. Jak nie strzelał, to dogrywał i w obu przypadkach robił to niezwykle skutecznie.
Jedź, Maja. Jedź.
Z finalnych podań lidera Troszynian w tym spotkaniu użytek zrobili Kacper Matusiak, Mariusz Wierzbowski i Iwan Chlywyj, dla którego było to pierwsze trafienie w barwach nowej drużyny.
Brama. Tak.
Troszyn w obu starciach w obecnych rozgrywkach zaaplikował Staroźrebom dwanaście bramek, nie tracąc przy tym ani jednej.
Ładuj. Brawo, wierzba.
Dwie bramki i trzy asysty popularnego Mai pokazują, jak ważnym elementem w układance trenera Złotkowskiego jest kapitan zespołu z Troszyna.
Brawo.
Tak prezentują się wszystkie wyniki dwudziestej kolejki forBET czwartej ligi. A teraz zobaczmy, jaki wpływ te rezultaty miały na aktualny stan tabeli. Na czele tabeli bez zmian Mazowia Mińsk Mazowiecki, tuż za jej plecami Wiktoria Sulejówek, K S C K Troszyn i Wisła dwa Płock. Pasjonująco zapowiada się walka o awans, ale równie ciekawie będzie w walce o utrzymanie. Między siedemnastą a czternastą drużyną jest sześć punktów różnicy, ale jeszcze sporo kolejek do końca i wszystko się może zmienić. Czas poznać pary dwudziestej pierwszej kolejki. Jako pierwsi na murawę wybiegną zawodnicy Mszczonowianki Mszczonów i Hutnika Warszawa. Mecz o sześć punktów stoczy Świt Staroźreby z K S Raszyn. Bardzo ciekawie powinno być w starciu M K S-u Piaseczno i K S C K Troszyn. Walcząca o awans Wiktoria Sulejówek podejmie na własnym stadionie Wilgę Garwolin. Do Mińska Mazowieckiego uda się za to Escola Varsovia Warszawa. Bardzo ciekawie zapowiada się starcie Ząbkovii Ząbki i Narwi Ostrołęka. Mazur Karczew, który pauzował w tej kolejce, podejmie na własnej murawie Markowiu Marki, a bardzo ciężkie zadanie czeka Oskara Przysucha, bo na ich teren przyjeżdża Wisła dwa Płock. I to już koniec podsumowania dwudziestej kolejki. Do zobaczenia za tydzień.